Name's Bond.
Nazywam się Bond, James Bond.
James!
Pieniądze, sława i piękne dziewczyny. Lew w paczce.
Bond is what every man wants to be and knows damn well he can't be.
Bondem chce być każdy mężczyzna, ale wie, że to niemożliwe.
Unless, of course, he's Pierce Brosnan.
Chyba że jest Piercem Brosnanem.
We aim to please.
Chcemy być mili.
Hi, folks. Stay tuned for E-Features, GoldenEye.
Zapraszam was na program o filmie GoldenEye.
Brosnan, Pierce Brosnan.
Jestem Brosnan, Pierce Brosnan.
You were expecting someone else?
Oczekiwaliście kogoś innego?
During the next half hour, eFeatures spotlights the latest addition to the legacy of 007.
Przez najbliższe pół godziny opowiemy wam o ostatnim wcieleniu agenta 007. Bond 007, służby specjalne.
What would I ever do without you?
Co ja bym bez ciebie zrobił?
As far as I can remember, James, you've never had me.
Z tego, co pamiętam, nigdy mnie nie miałeś.
This is going to be a sexy show.
To będzie widowisko sexy, będzie niebezpieczne i szybkie.
It's got to be dangerous, and it's got to be a great romp.
Program z cyklu Kuchnia Filmowa. GoldenEye.
See you in hell, James.
Do zobaczenia w piekle. Ty pierwszy.
You first. Kill him.
The pleasure will be all mine.
Zabij go. Z przyjemnością.
Bond is back, and it's taken Pierce Brosnan 9 years to get a crack at the job.
Bond wrócił. Aż 9 lat Brosnan czekał na taką rolę.
He stars in the 17th installment of the Silver Screen series in a new picture called GoldenEye.
Wystąpił w 17. części filmu z Jamesem Bondem. Tym razem tytuł brzmi GoldenEye.
We had one stab at getting this right.
Miałem tylko jedną szansę, a stawka była wysoka.
So the stakes were high.
Owszem, bałem się.
Yeah, I was fearful. I wasn't, there was a certain amount of trepidation.
Czułem niepokój przez dłuższy czas.
That's understandable, since most moviegoers have come to associate the character with Roger Moore and Sean Connery.
To zrozumiałe. Większa część widowni utożsamia Jamesa Bonda z Rogerem Moorem i Seanem Connery.
Well, that's a neat trick.
Niezła sztuczka.
But like his predecessors, Brosnan's Bond still looks great in a tux, drinks martini shaken, not stirred, prefers his cars fast and his women faster.
Jak jego poprzednicy, Brosnan, czyli Bond, doskonale wygląda w smokingu, pije martini z shakera i woli szybkie samochody i jeszcze szybsze kobiety.
I mean, gorgeous ladies.
Piękne kobiety.
However, these are the 1990s, and today's 007 is a bit more discerning about his amorous affections.
Jednak to są lata 90. i agent 007 jest trochę ostrożniejszy w romansowaniu.
You don't need the gun.
Nie potrzebujesz broni.
That depends on your definition of safe sex.
To zależy, jak ty rozumiesz bezpieczny seks.
He's almost
Prawie przez cały film jest monogamistą.
monogamous throughout the film. He doesn't have as many women as he's had, as some of our James Bond characters have had in the past.
Nie ma już tak wielu kobiet, jak jego poprzednie wcielenia.
Famke Janssen should know.
Famke Janssen dobrze o tym wie.
In GoldenEye, she plays a voluptuous villain who tries to seduce the super spy.
Gra tutaj czarny charakter i stara się uwieść superszpiega.
I kill men using my thighs.
Potrafię zabić biodrem.
She's got great thighs, Famke.
Ma wspaniałe biodra, zapewniam was.
How do you take it?
Jak to robisz?
Straight up.
Bezpośrednio, z półobrotu.
With a twist.
I play a very sick character.
To chora kobieta.
I play Xenia Onatopp, and he's part of a bunch of Russians who want to take over the world.
Xenia Onatopp należy do rosyjskiej mafii, która chce przejąć kontrolę nad światem. Doskonale, że ktoś gra tak okrutną i przerażającą osobę, która wie, czego chce.
Na szczęście dla Bonda Izabela Scorupco jest spokojniejsza. Gra programistkę komputerową Natalię Simonową, która staje się ofiarą terrorystów rosyjskich. To normalna, szczęśliwa dziewczyna, która znalazła się w niewłaściwym miejscu i w niewłaściwej porze. Jest przeciwieństwem mojej bohaterki. Natalia nie jest typową dziewczyną Bonda, która nosi obcisłe sukienki i wysokie obcasy. Woli coś luźniejszego i wygodniejszego. To mnie trochę rozczarowało. Nie pozwolili mi nosić wysokich obcasów. Myślę jednak, że w ten sposób była bardziej prawdziwa. Sprawdziłeś ją? A jak myślisz?
Despite her frumpy props, Izabella Scorupco has found a fan in Desmond Llewellyn.
Mimo swego stroju Izabela znalazła fana w Desmondzie Llewellyn. Nie wymówię jej nazwiska, ale uważam, że jest wspaniała.
GoldenEye marks Llewellyn's 15th film as Q, the brilliant inventor who provides Bond with his endless supply of life-saving gadgets.
GoldenEye to 15. film Llewellyna, w którym gra superwynalazcę zaopatrującego Bonda w te wszystkie wspaniałe gadżety. To czarodziej.
Desmond is the Merlin of the piece.
Jest mądry i potrafi radzić sobie z Bondem.
He's the wise one. He's come into my domain, Bond. Come in, sit down, shut up.
Siadaj, zamknij się i nie ruszaj tego.
Stop. Don't touch that. Don't touch that.
Do please try and return some of this equipment in pristine order.
Postaraj się oddać potem część tego sprzętu.
Don't touch that.
Nie dotykaj tego.
It's my lunch.
To mój lunch.
Llewellyn believes Brosnan is the perfect Bond because he possesses one important trait.
Llewellyn uważa, że Brosnan to doskonały Bond, bo posiada pewną ważną cechę.
He's very patient, because I got an awful lot of stuff to lines to say which I don't understand.
Jest bardzo cierpliwy. Mam mnóstwo tekstu, którego nie rozumiem.
Pen.
Pióro.
This is a class 4 grenade.
To granat.
3 clicks, arms the 4-second fuse, another 3 disarms it.
Trzy przyciśnięcia odbezpieczają go w 4 sekundy. Kolejne trzy blokują. Ile to trwa?
How long did you say the fuse was?
Oh, grow up.
Dorośnij wreszcie.
Although Llewellyn's part is a small one, he admits that may be a blessing in disguise.
Chociaż jego rola jest mała, uważa, że nie ma na co narzekać.
But of course, as one gets older, one can't remember lines and everything.
Kiedy człowiek się starzeje, zapamiętuje coraz mniej.
Oh, I dare say I could, but it would take such a time.
Pochwalę się, że nie miałem z tym kłopotów, ale gdybym miał więcej tekstu, film byłby droższy.
It'd be so expensive running the camera until I actually got it.
Musiałbym mieć wszędzie poprzyczepiane kartki z tekstem, a kamera musiałaby je omijać.
Because at least now I can have rigid cards all over the place.
But according to Brosnan, Llewellyn is rarely at a loss for words.
Według Brosnana, Llewellynowi nigdy nie brakuje słów.
He'll talk the hind legs off a donkey.
Potrafi gadać jak najęty, wciąż gada.
He'll talk and talk and talk.
Na konferencji prasowej w Londynie musiałem wygłosić kilka słów dla prasy.
When we did the press junket in London, I had to get up, and the world press was there.
Wstałem, przedstawiłem moich kolegów aktorów i nagle
There was a huge, and
nagle podniósł się Desmond i gadał przez 20 minut.
I got up and I introduced all my fellow actors, and then Desmond got up and he <laughs> spoke for 20 minutes. It was like, oh.
Byłem wściekły.
Another cast member who's been stealing a bit of the spotlight is Joe Don Baker, who plays a cynical Siberian CIA contact named Jack Wade.
Kolejny aktor, który gra w tym filmie, to Joe Don Baker. Występuje jako cyniczny agent CIA z Syberii Jack Wade.
He probably doesn't stuck up to his bosses that much.
Pewnie nie był zbyt miły dla swoich szefów, dlatego wysłali go aż do Sankt Petersburga.
This reason they got him stuck over in St. Petersburg, but when they need him, he's really good.
Ale to dobry agent.
What are you doing here, Wade?
Co tu robisz?
Man I am not here.
Nie ma mnie tu.
The CIA has no knowledge, no involvement.
CIA nic nie wie i nie ma nic wspólnego z twoimi poszukiwaniami na Kubie, jeśli wiesz, o czym mówię.
Absolutely nothing to do with your insertion into Cuba. You catch my drift.
Baker's character adds a humorous contrast to Brosnan's smooth-talking Secret Service agent.
Bohater Bakera dodaje trochę komicznego akcentu, jest przeciwieństwem gładkiego agenta 007.
But the brash guy against the slick super spy.
Wazeliniarz kontra superszpieg.
Yo, Jimbo!
Jimbo!
Brought a little gift from old, what's his name?
Mam coś dla tego, no, jak mu tam?
T.Z. Q.
I mean, the British would just love that, this sort of big brash American, calling him Jimbo and things like that.
Brytyjczykom to się spodoba. Ten wielki Amerykanin mówi do niego Jimbo. To wspaniałe posunięcie, doskonałe.
I think it's a wonderful touch there.
What critics have also called a wonderful touch is the return of Bond's self-deprecating sense of humor.
Krytykom spodobało się również to, że Bond odzyskał poczucie humoru i potrafi śmiać się z siebie.
Oh, the things we do for frequent flyer mileage.
Te cholerne czytniki przebiegu licznika.
Although the new Bond may elicit a few chuckles, Brosnan is quick to point out that GoldenEye is not a comedy.
Chociaż nowy Bond lubi robić kawały, Pierce Brosnan szybko dodaje, że GoldenEye nie jest komedią.
Well, the core of this man is danger.
On ma przed sobą niebezpieczne zadania, a poza tym to niebezpieczny człowiek.
This man's a very dangerous man. There's a nice dark side which is coming out within the piece.
W filmie tym mój bohater pokazuje jednak swoją słabą stronę.
And there's a kind of vulnerability within the guy, as you see, which I don't think was there before.
Jednak taką ma, chociaż w poprzednich filmach nie okazywał tego.
It's another
No glib remark?
Co się stało? Żadnych uwag?
If he come back?
Żadnych błagań?
When E-Features GoldenEye returns, the stars sound off on sex, sexism, and sexual harassment.
Za chwilę opowiemy wam o seksie i zamieszaniu, jakie wywołuje.
One rises to the challenge.
Trzeba poznać to wyzwanie.
Why do Bond?
Dlaczego?
Why didn't do Bond, really?
Nic mu nie zrobiłam.
I just tried to kill him.
Właściwie chciałam go tylko zabić.
Why can't you just be a good boy and die?
Bądź grzeczny i umrzyj.
Now, that's one trick I've never learned.
Tego nigdy się nie nauczyłem.
James Bond has battled bad guys for 33 years, making him the longest-running character on the silver screen.
James Bond walczył ze złymi ludźmi od 33 lat. To najtrwalsza postać ze srebrnego ekranu.
During that time, he's shot,
W tym czasie strzelał,
been shot, and shot to the top of the international box office.
obrywał, dostawał się na szczyty w rankingu międzynarodowym.
I mean, the number of people that have said Bond can't go on,
Wielu ludzi powiedziało, że nie powinniśmy kręcić tego filmu, bo Bond to przeżytek. Oczywiście, że tak.
that after all he's dated.
To samo stało się z Jane Austen, ale inni ją lubią.
Well, of course he's dated, but I mean, so is Jane Austen, whatever you like that.
Bond's dated, but not in the way Desmond Llewellyn thinks.
Może i Bond to przeżytek, ale chyba w innym sensie.
You know, this sort of behavior could qualify as sexual harassment.
Tego typu zachowanie można potraktować jako molestowanie seksualne. Można.
What's the penalty for that?
Jaka jest za to kara?
Someday you have to make good on your innuendos.
Pewnego dnia będziesz musiał zmienić poczucie humoru.
The guy is a sexist, and that's what made him so good.
Ten facet jest seksowny, dlatego jest taki dobry i zabawny.
That's what makes him so much fun.
That's what makes a Bond film a Bond film.
To sprawia, że filmy z Bondem są filmami z Bondem.
I think you're a sexist, misogynist dinosaur, relic of the Cold War, whose boyish charms are wasted on me.
Sądzę, że jesteś seksownym dinozaurem, relikt zimnej wojny. Tracisz swoje wdzięki, używając ich na mnie.
Fortunately, GoldenEye's leading ladies weren't shaken by the thought of starring opposite what some have called a chauvinistic character.
Na szczęście kobiety, które zagrały w GoldenEye, nie przeraził fakt, że zagrają obok tak szowinistycznego bohatera, jak niektórzy mówią.
Why do Bond? Why didn't do Bond, really?
Nic mu nie zrobiłem.
I just tried to kill him.
Chciałem go tylko zabić. Dlaczego?
No more foreplay.
Żadnych sztuczek.
But as to whether Bond is practicing safe sex,
A teraz zapytamy, czy Bond stosuje bezpieczny seks.
We have very unsafe sex in a way, but that's just unsafe because of
Robiliśmy to w bardzo niebezpieczny sposób. Było tak z powodu życia, jakie prowadzi.
his Life. <laughs>
Trik polega na tym, żeby przestać, póki jeszcze można.
I wouldn't think of it.
Nie pomyślałem o tym. Nie wiem, jaki seks uprawiał z innymi bohaterkami, bo nie rozmawiałem z nim o tym. Nie wiem, czy uprawia bezpieczny seks.
Practicing safe sex or not, I don't know.
Przez lata wiele się zmieniło w służbie specjalnej. Szef agenta 007, tajemniczy M, jest teraz kobietą. Poza tym dziewczyny Bonda mają teraz umysły oprócz ciał. Dla mnie ten film jest lepszy od innych Bondów. A dziewczyny grają tam bardzo ważne role. Mają dobre role. Izabela i Famke stanęły na wysokości zadania. Ale pozostały jeszcze rzeczy, których dzięki tradycji nie zmieniono. To te głupie, krótkie kwestie. Martini z Shakera. Nazywam się Bond, James Bond. Po raz pierwszy usłyszałam to podczas przesłuchania do filmu. Od tego czasu podczas kręcenia zdjęć robiłam tę scenę jakieś 400 razy. Na szczęście dla Famke Janssen jej najbardziej niebezpieczna scena kręcona była tylko kilka razy, chociaż ona nigdy jej nie zapomni. Wisiałam na sztucznym drzewie w studiu, a pode mną była betonowa podłoga. I to nie był miły moment. Oczywiście nic się nie stało, nie spadłam. Ale kiedy spojrzałam w dół, zrozumiałam, że gdybym spadła, zabiłabym się. Dla Brosnana w jego ulubionej scenie brali udział Famke Janssen, sauna i garnitur. Dobrze to pamiętam, bo... Dobrze to pamiętam, tylko... Przepraszam, zapomniałem, o czym miałem pamiętać. Chyba coś mi nie wyszło. Może odłączcie mnie.
Turn me off.
Za chwilę Pierce Brosnan wyjaśni nam, dlaczego na planie filmowym czuje się jak w domu. Tam jest mnóstwo zwariowanych scen. To jest niesamowite, dzikie, nierealne. Podoba mi się.
3, 2,
I want you to find GoldenEye.
1.
Przepraszam, zapomniałem zapukać. Pierce Brosnan stał się piątym aktorem, który odziedziczył wspaniałą rolę Jamesa Bonda. Kiedy na niego patrzysz, widzisz Jamesa Bonda. Kiedy chce, potrafi być miły i czuły. Jak mogłeś? Byłeś taki zimny. Dlatego jeszcze żyję. Nie. Dlatego jesteś samotny. Uważam, że jest doskonały w tej roli. Przed Brosnanem był Sean Connery, potem George Lazenby i znowu Sean Connery.
Roger Moore was next.
Następny był Roger Moore.
He in turn was followed by Timothy Dalton, but only because Brosnan was contractually tied to his television series, Remington Steele.
Zastąpił go Timothy Dalton, ale tylko dlatego, że Pierce Brosnan związany był umową z serialem telewizyjnym Remington Steele.
Looking back, that may have been a blessing in disguise.
Patrząc wstecz, mogło to być jego szczęśliwym trafem.
I think there's a maturity to me now as a man, more of a maturity than there was back then.
Uważam, że dojrzałem przez ten czas i nadaję się do tej roli bardziej niż wtedy.
There's more courage, there's more life experience as a human being.
Mam więcej odwagi i doświadczenia. Straciłem jednak w tym czasie wiele rzeczy, których już nigdy nie odzyskam.
There are certain things that I have lost which can never be gotten back.
Straciłem też najbliższych.
And a person in my life that I lost that can never be gotten back.
Brosnan, of course, is speaking about his wife, Cassandra Harris, who died from ovarian cancer in 1992.
Brosnan oczywiście mówił o swojej żonie Cassandrze Harris, która zmarła na raka w 1992 roku.
Cassie had been a Bond girl opposite Roger Moore in For Your Eyes Only.
Cassie była dziewczyną Bonda i zagrała obok Rogera Moore'a w filmie For Your Eyes Only.
Her loss made Brosnan want to portray James Bond even more.
Jej śmierć zbliżyła Brosnana do roli Bonda.
Now, he's also a widower,
Ten człowiek też jest wdowcem i tym bardziej się z nim identyfikuje.
which I can identify with.
When Bond finally came back to Brosnan in the form of GoldenEye, the whole world seemed to be watching and waiting.
Kiedy Bond znowu wrócił do Brosnana dzięki filmowi GoldenEye, cały świat patrzył i czekał.
They were all looking to see, would I deliver?
Wszyscy czekali i zastanawiali się, czy dam sobie radę. To było okropne.
That was terrifying, actually.
Well done, good job, but sorry, old boy.
Doskonale, dobra robota, stary. Wszystko to, dlaczego ryzykowałeś życie, zmieniło się.
Everything you risked your life in them for has changed. It was the job we were chosen.
Byliśmy do tego wybrani.
But when I found acting or acting found me, I felt like I'd come home.
Kiedy znalazłem się na planie, poczułem się jak w domu.
You know, there's a bunch of kind of mangled, crazy misfits out there.
Czekało tam na mnie już wielu zwariowanych ludzi. Sceny były szalone i nierealne, ale podobało mi się.
And it's that's wicked, that's wild. It's unreal. I like it.
GoldenEye.
GoldenEye istnieje?
Yes.
Tak.
When I get on a plane, I go off and do a film adventure.
Kiedy wysiadłem z samolotu i zacząłem kręcić zdjęcia, poczułem się jak podczas wielkiej przygody.
I say goodbye to reality. I say goodbye to all the bills and, you know, whatever the problems are in my life.
Pożegnałem rzeczywistość i zostawiłem za sobą wszystkie kłopoty dnia powszedniego.
Joe Don Baker says he understands Brosnan's fascination with 007.
Joe Don Baker mówi, że rozumie fascynację Brosnana.
He told me the first movie he ever saw was a Bond movie.
Powiedział, że pierwszym filmem, jaki w życiu obejrzał, był Bond.
And he says that sometimes when he's doing the scenes, he hears the Bond theme music playing in his brain <laughs> in the background.
Podobno kiedy gra, słyszy muzykę w tle.
Brosnan's take on method acting came in handy during the production stage of GoldenEye.
Metoda grania wymyślona przez Brosnana przydała się podczas produkcji GoldenEye.
The cast and crew traveled to exotic locations like Russia, Puerto Rico, and Monaco.
Ekipa filmowa musiała wyjechać na plan zdjęciowy do Rosji, Puerto Rico, Monako.
Outside London, a deserted airfield from World War II would be converted into a GoldenEye movie studio.
Wykorzystano także dwa opuszczone lądowiska pod Londynem. Jeszcze z czasów II wojny światowej przerobiono je na plan filmowy.
That English backlot would serve as a second home to the actors who were called from the four corners of the globe.
Ta angielska twierdza mogłaby służyć jako dom dla aktorów, których skrzyknięto tu z czterech stron świata.
Brosnan was born in Ireland, while Desmond Llewellyn hails from nearby Wales.
Brosnan urodził się w Irlandii. Desmond Llewellyn pochodzi z Walii.
Famke Janssen claims Holland as her birthplace, while Izabella Scorupco was born in Poland and raised in Sweden.
Famke Janssen to Holenderka, a Izabela Scorupco urodziła się w Polsce, a wychowała w Szwecji.
Director Martin Campbell is a citizen of New Zealand, and of course, Joe Don Baker is a native of the U.S.
Reżyser Martin Campbell pochodzi z Nowej Zelandii, a Joe Don Baker jest obywatelem Stanów Zjednoczonych.
of A.
You can't light a cigar in Cuba without us seeing it.
Nie zapalisz cygara na Kubie, żebyśmy tego nie zauważyli.
What if I need backup?
Get on the radio.
A jeśli będę potrzebował wsparcia, zawiadam nas przez radio, przyślę
I'll send in the Marines.
There's a nice sense of we're all in this together, and, you know, an openness and sincerity.
Marines. Tkwimy w tym razem. To było szczere. Kiedy aktor otworzy się przed innymi, praca idzie mu o wiele lepiej.
And I think when you open yourself up like that, that's when good work comes about.
I trusted you, Alec.
Według wielu krytyków Brosnan mógłby mówić o sobie w samych superlatywach. Nie mogę wprost uwierzyć, że ludzie uwierzyli, iż ja to zrobiłem. I wciąż mnie o to pytają. Trzeba wierzyć w siebie i w to, co piszą gazety. Trzeba też być po prostu szczerym i grać jak najlepiej. Trik polega na tym, żeby przestać, póki można. Nie znam go, może pokażesz mi, jak to się robi. Nigdy nie wiadomo, jak potoczy się kariera. Zawsze była to dla mnie miła niespodzianka. Jakby jakiś chodnik rozwijał się przede mną. Jeśli jest się otwartym, zdarzają się takie miłe rzeczy.
Bond. Only Bond.
Nie przyjcie do tego, nie nalegajcie, nie pchajcie się. Stójcie i uśmiechajcie się. Powiedzcie swoją kwestię i będzie po sprawie. Za chwilę gwiazdy wyznają nam swoje tajemnice. Teraz jestem za stary, ale kiedy byłem młody, marzyłem o tym, żeby tak jak on przyciągać do siebie kobiety. Wiem, że znajdziesz to, czego chcesz, ale nie będę siedzieć w domu i modlić się o jakieś ważne wydarzenie międzynarodowe, żeby potem zrobić wrażenie na Jamesie Bondzie. Wiesz, jak tego użyć?
Yes.
Tak. Wiesz, jak tego użyć? Chyba nie. Film akcji przyciąga zwykle męską widownię, ale filmy z Bondem mają inny charakter. To się nazywa sex appeal. Większość kobiet lubi Bonda albo wręcz go pożąda. Dla mnie za bardzo flirtuje. Nigdy cię nie widziałem po godzinach. To urocze. Dziękuję. Może nie powinnam tego mówić, ale nigdy nie zakochałabym się w kimś takim jak James Bond. Chcę, żeby mój chłopak był mi wierny. Sądzę, że większość kobiet chciałaby być z kimś takim jak on tylko przez kilka godzin. Wliczamy w to czas, w jakim trwa film. Dla mężczyzny to musi być dziwne, kiedy wie, że jego kobieta całowała się z Bondem. W pracy całuje agenta, a potem wraca do domu i mówi mężowi, że tylko udawała. Udajesz, że jesteś zakochana w kimś, kogo wcale nie kochasz, ale właśnie na tym polega gra. Czasem ta gra wymaga jeżdżenia super samochodami. Tym razem pojazdem Bonda stał się nigdy dotąd nieprezentowany kabriolet BMW.
Too. That's a bomb.
Też nim jechałem, to bomba, jest wyjątkowo szybki. Co ty masz z tymi pojazdami?
Although Brosnan and Baker were filmed at the wheel, Desmond Llewellyn admits he was quite content staying behind.
Chociaż Brosnan i Baker filmowani byli za kółkiem, Desmond Llewellyn wolał stać na ziemi.
We don't have an old man driving a car like that.
Stary człowiek i taki samochód, to by nie trwało długo.
I mean, it wouldn't last a minute.
Policja nie byłaby zadowolona.
Well, whatever you call them over here, they'd say, oi, you know.
But it isn't Bond's car Llewellyn is lusting after.
Ale to nie samochodu zazdrości Bondowi.
You're asking an old man now, but I mean, if you were asking a young one, I'd like his ability to attract women like flies.
Teraz jestem stary, ale kiedy byłem młody, marzyłem, żeby tak jak on przyciągać do siebie kobiety.
Probably got a ton of children.
Pewnie ma kupę dzieci.
Everywhere.
Wszędzie. Tam, gdzie kiedyś był.
England, everywhere he's ever been, he's probably got children all over the place.
Może nawet na całym świecie.
For Brosnan, Bond's appeal is that he's never shaken or stirred.
Według Brosnana Bond nigdy się nie waha i nie boi.
I wouldn't mind having his kind of coolness.
Chciałbym być tak zrównoważony jak on. Obudź się, musisz nas stąd wydostać. Nie wiem jak.
Brosnan tends to get a lot more, you know, Irish and emotional in a certain situation.
Chcę okazać trochę irlandzkiej krwi. W pewnych sytuacjach tracę panowanie i kontrolę.
I just fly off the handle.
Wtedy słowa same wychodzą z moich ust, dopiero potem myślę.
You know, just the words come right out of my mouth and then I put my foot in it.
But when all is said and done, the work speaks for itself.
Jest już po wszystkim i rezultat mówi sam za siebie.
I believe I've done a good job.
Wierzę, że zrobiłem wszystko dobrze.
I've given it my best shot.
Dałem z siebie wszystko.
And I've laid the foundation there.
To były podwaliny pod coś nowego i ekscytującego.
We have laid the foundation there for a new beginning.
I think he'll be around for a long time playing Bond, if he wants to.
Sądzę, że będzie grał Bonda bardzo długo, jeśli zechce.
That means Izabella Scorupco will have plenty of time to practice promos.
Z tego wynika, że Izabela Scorupco będzie miała mnóstwo czasu na ćwiczenie zapowiedzi.
E features on GoldenEye. Well, I hate.
Program o filmie GoldenEye?
Oh, God, I really don't like to do those things.
Nie lubię tego.
Do I have to?
Nie znoszę robić takich rzeczy.
It makes me so uncomfortable.
Co muszę, to takie niewygodne.
Here's to an explosive new beginning for Brosnan and Bond.
A to na wybuchowy początek dla Brosnana i Bonda.
Anyway, it's done.
Zrobione i zakończone.
It's in the can.
Wersja polska Canal+. Tekst Olga Krysiak. Czytał Tomasz Knapik.